Wiesz, co Polacy uwielbiają mówić po polsku? Wy lubicie mówić coś takiego jak czekam na odpowiedź albo czekam na więcej informacji. I czemu wiem, że uwielbiacie to mówić? Przez to, że jak mówicie po angielsku, to tłumaczycie to dosłownie i mówicie I am waiting for your response albo I am waiting for more information. I to brzmi niekulturalne. To brzmi niemiłe. Może nawet trochę chamskie? Okej, może chamskie to jest za mocne słowo. Po angielsku bym powiedział that sounds a little bit rude. Nie jestem pewny, jak przetłumaczyć słowo rude, to napisz w komentarzach, jak ty byś to przetłumaczył, bo nie wiem, czy jest dobry odpowiednik na słowo rude. Chyba Google Translate napisał niemiły albo coś takiego. Ale mi się wydaje, że niemiły nie jest dokładnie to jak rude. To czemu to jest niemiłe, że mówić I am waiting for your response albo I am waiting for more information? Bo to brzmi, jakbyś był niecierpliwy. To brzmi, jakbyś miał pretensje. To brzmi, jakbyś mówił I'm waiting for your response. Albo coś takiego jak come on man, what are you doing? I am waiting for more information. To ja bym tego nie mówił albo nie pisał. Chyba bym powiedział coś takiego jak just let me know when you have more information. Na przykład ktoś się pyta, kiedy będzie ten event? Po angielsku event. Event. To nie jest event po angielsku, po angielsku to jest event. What time does the event start? I ktoś odpowie, I'm not sure yet. To znaczy, że jeszcze nie wiem. To wtedy byś mógł powiedzieć, okay, no problem. Just let me know when you have more information. Albo please let me know when you have more information. I na pewno są inne sposoby, jak możesz to powiedzieć, ale osobiście ja bym tak powiedział. Hey, let me know when you have more information. Ale nie I am waiting for more information. To brzmi, jakbyś tak <sighs> I'm waiting for more information. To jeszcze raz, możesz powiedzieć please let me know when you have more information. Albo no problem. Let me know when you have more information. Albo czasami Polacy mówią czekam na odpowiedź. I to tłumaczą wtedy jako I'm waiting for your response. To nie brzmi miłe. Ja bym powiedział please let me know when you have a chance to respond. Albo please let me know whenever you have a chance. O, i tutaj widzicie za mną jest ktoś po narkotykach, bo jestem w Nowym Jorku, jestem na Manhattanie, w parku i tam był taki gość, tak myślę, że po prostu po narkotykach, bo inaczej by tak nie leżał. Może się tutaj mylę, może on po prostu jest zmęczony, ale Się zdarza tutaj. Prawdopodobnie używał heroiny. To jeszcze raz. Let me know when you get a chance to respond. Też może byś mógł powiedzieć I'm looking forward to your response, ale to też może by było zainterpretowane jako trochę agresywne. To ja bym powiedział just let me know whenever you have a chance to respond. To jeszcze raz bym powiedział let me know when you get a chance i to znaczy daj znać, jak będziesz miał szansę. Albo let me know when you get more information. I tak dosłownie to znaczy daj znać, jak dostaniesz więcej informacji. Let me know when you get more information. Albo please let me know when you find out. I to znaczy proszę daj znać, jak będziesz wiedział, albo jak się dowiesz. Albo oczywiście let me know when you get a chance to respond. I to znaczy daj znać, jak już będziesz miał szansę, żeby odpowiedzieć. Ale osobiście nigdy bym nie powiedział I am waiting for something, bo to brzmi niemiłe i niecierpliwe. I ostatnia rzecz, jak chcesz odwiedzić Nowy Jork, oczywiście są ładniejsze miejsca niż to, <laughs> ale jak chcesz odwiedzić Nowy Jork ze mną, to będę planował wycieczkę w następnym roku. To napisz mi maila. Też będę miał wycieczkę na Florydę i może nawet do Nowego Orleanu. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Cześć.